Real Madryt w finale Superpucharu Hiszpanii. Bayern Monachium pożegna Franza Beckenbauera. Skandaliczne sceny przed derbami Rzymu. Niespodziewany powrót Gerarda Piqué. Timo Werner wraca do Premier League. A są to tematy, które poruszymy w dzisiejszym odcinku z newsami. Powiemy sobie zarówno o tych dobrych, jak i tych gorszych stronach piłki nożnej. A więc witam Was w kolejnym odcinku. Przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, żebym mógł dalej rozwijać swój kanał, a tymczasem zaczynamy. Wczoraj, czyli dziesiątego stycznia, rozegrany został pierwszy półfinał Superpucharu Hiszpanii pomiędzy Realem Madryt a Atletico Madryt. Epicka bitwa o Superpuchar Hiszpanii. Real Madryt zwycięża po zaciętej dogrywce. W emocjonującym pojedynku Superpucharu Hiszpanii piłkarze Realu Madryt pokonali Atletico Madryt pięć do trzech, zapewniając sobie pierwsze miejsce w finale. Spotkanie było pełne zwrotów akcji, a rozstrzygające trafienia padły dopiero w dogrywce. Real Madryt rozpoczął mocno, ale już w szóstej minucie nadział się na kontrę, z której strzałem zza pola karnego popisał się Samuel Lino. Kepa obronił strzał, ale z rzutu rożnego Antoine Griezmann trafił na głowę Mario Hermoso, który wpakował piłkę do siatki. Jednakże królewscy nie zamierzali się poddawać. W dwudziestej minucie Modric zagrał piłkę z rzutu rożnego, a Antonio Rüdiger strzałem głową doprowadził do wyrównania. Real Madryt kontynuował ataki i już dziewięć minut później Ferland Mendy zdobył kolejnego gola sprytnym strzałem z pola karnego. Atletico zdołało doprowadzić do remisu i na przerwę schodzili przy remisowym wyniku dwa do dwóch. W drugiej połowie obie drużyny miały okazję, a w siedemdziesiątej ósmej minucie Atletico objęło prowadzenie poprzez kuriozalne trafienie po zderzeniu Kepy z Moratą. Jednak radość trwała krótko, bo w osiemdziesiątej piątej minucie Carvajal doprowadził do wyrównania. Ostatecznie decydujące chwile nadeszły w dogrywce. Real Madryt pokazał determinację, najpierw Savic wpakował piłkę do własnej bramki, a ostateczny cios zadał Brahim w sto dwudziestej drugiej minucie. Mecz ostatecznie zakończył się wynikiem pięć do trzech, a Real Madryt został pierwszym finalistą Superpucharu Hiszpanii. A dzisiaj, czyli jedenastego stycznia, F C Barcelona zmierzy się z Osasuną o drugie miejsce w finale. W kolejnym newsie wracamy do bardzo smutnej informacji. W ostatnim materiale informowałem Was o odejściu Franza Beckenbauera, a teraz poznaliśmy szczegóły, w jaki sposób Bayern Monachium chce uhonorować swoją wieloletnią gwiazdę. Emocjonalne pożegnanie Franza Beckenbauera, szczegóły ceremonii na Allianz Arenie. Niemcy opłakują odejście legendarnego piłkarza i trenera Franza Beckenbauera. Bayern Monachium, klub, z którym związany był przez wiele lat, podał szczegóły ceremonii upamiętniającą tego piłkarza. Franz Beckenbauer, który rozegrał aż pięćset osiemdziesiąt dwa spotkania w barwach Bayernu Monachium i pełnił kluczowe role jako trener oraz w zarządzie klubu, zasłużył na wyjątkowe pożegnanie. Ceremonia odbędzie się dziewiętnastego stycznia o godzinie piętnastej na Allianz Arenie w Monachium, miejscu, gdzie cesarz tworzył niezapomniane chwile. Zapraszamy przyjaciół, towarzyszy ze świata sportu, kultury i polityki, a także wszystkich kibiców i miłośników piłki nożnej, aby w wyjątkowej atmosferze pożegnali niezapomnianego cesarza. Czytamy w komunikacie wydanym przez Bayern. Centralnym punktem uroczystości będzie Upamiętnienie Franza Beckenbauera, który nie tylko na boisku, ale także jako trener i działacz poruszał i zainspirował fanów piłki nożnej na całym świecie. Wspólna uroczystość na stadionie Bayernu ma stworzyć okazję do uhonorowania Franza Beckenbauera w środowisku, gdzie trafił do ludzkich serc w wyjątkowy sposób, na boisku piłkarskim. Dodali trzydziestotrzykrotni mistrzowie Niemiec. Krótkie podsumowanie całej kariery oraz życia Franza Beckenbauera zrobiłem w ostatnim materiale, który poświęcony był tylko tej legendzie, także jeżeli ktoś by był ciekaw, jak wyglądała kariera tego zawodnika, to zachęcam do obejrzenia. Z tematu smutnego przechodzimy do skandalu, który wydarzył się w Rzymie przed derbami Lazio Roma. Gorący derbowy spektakl w Rzymie, skandaliczne sceny przed meczem. Zanim jeszcze pierwszy gwizdek rozpoczął mecz Lazio A S Roma w ćwierćfinale Pucharu Włoch, trybuny zamieniły się w arenę niekontrolowanej agresji. Najbardziej zagorzali fani obu drużyn rzucali się wzajemnie racami, a sytuację starał się uspokoić sam Jose Mourinho. dziesiątego stycznia miała miejsce nie tylko derbowa konfrontacja, ale również skandaliczne sceny przed nią. Podczas rozgrzewki piłkarzy doszło do bezpośredniego starcia fanów, którzy rzucali się racami. Gdy Jose Mourinho zauważył rozwijającą się sytuację, natychmiast apelował o zakończenie konfliktu. Dzięki jego interwencji i reakcji pozostałych obserwatorów sytuacja została ostatecznie opanowana, unikając interwencji włoskich służb. Gorąco było również na boisku. Sędzia Daniele Orsato pokazał aż dwie czerwone kartki, po jednej dla obu drużyn za nieuczciwe zachowanie. Dodatkowo żółte kartki pojawiły się aż sześciokrotnie, co podkreślało napięcie spotkania. Mimo kontrowersji to gospodarze wygrali spotkanie, pokonując A S Romę jeden do zera. Mattia Zaccagni zdobył bramkę decydującą o zwycięstwie dla Lazio w pięćdziesiątej pierwszej minucie, wykorzystując rzut karny. Kolejny news dotyczyć będzie tego pana, czyli Gerarda Piqué i jego niespodziewanego powrotu do piłki nożnej. Powrót Gerarda Piqué, wiadomość, która wstrząsnęła światem futbolu. Legenda F C Barcelony po ponad roku od pożegnania z profesjonalnym piłkarstwem zaskoczyła fanów ogłoszeniem swojego powrotu do świata piłki nożnej. W specjalnym wpisie na platformie X trzydziestosześciolatek ujawnił swoją decyzję, która już teraz budzi wiele emocji. Zdecydowałem się wrócić do piłki nożnej, bardzo za nią tęsknię, tym razem jednak nie jako zawodnik, ale jako trener. Więcej szczegółów podam pod koniec tygodnia, ogłosił Pique. Po ponad czternastu latach gry w Barcelonie Pique zakończył swoją karierę piłkarską w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale nie zrezygnował z udziału w świecie sportu. Od tego czasu zaangażował się w różne projekty, między innymi jako prezes klubu F C Andorra i współzałożyciel firmy Kosmos. Teraz jednak zdecydował się na powrót do piłki nożnej w roli trenera. Spekulacje ruszyły od razu, próbując odgadnąć, gdzie Pique podejmie nowe wyzwanie. Choć nie są jeszcze znane szczegóły, dziennik Marca przypomniał, że Pique jest jednym z założycieli Kings League, nietypowych rozgrywek, które wystartowały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy legendarny obrońca wróci w roli trenera właśnie w tej lidze, a może wzmocni swoją obecnością jakiś profesjonalny klub? Wszystko stanie się jasne pod koniec tygodnia. Kolejny news również dotyczy wielkiego powrotu, tym razem Timo Werner i jego powrót do ligi angielskiej. Timo Werner wraca do Premier League.
Niemiec rozpoczął swoją karierę w Niemczech, gdzie grał między innymi dla V F B Stuttgart czy też R B Lipsk. W dwa tysiące dwudziestym roku przeszedł do Chelsea F C, gdzie nie prezentował oczekiwanej formy i po dwóch latach spędzonych w Anglii wrócił do Bundesligi. Werner w tym sezonie zmaga się z urazami, które uniemożliwiają mu regularne występy na boisku. Na szesnaście meczów, które rozegrał R B Lipsk w tym sezonie, Werner wystąpił tylko osiem razy i strzelił dwie bramki. Mimo problemów zdrowotnych zgłosiła się po niego kolejna ekipa z Premier League. Tym razem trafi do innej drużyny z Londynu, a dokładniej do Tottenhamu. Werner ma przejść do Kogutów na zasadzie wypożyczenia do końca bieżącego sezonu. A to już wszystkie newsy, które przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, a tymczasem nara!